Siemano, co dzisiaj? Dzisiaj luźniejszy dzień. Pierwszy etap projektu jest zakończony. Także w podziękowaniu idę robić grilla dla ludzi, którzy mi pomagali w moim projekcie. Małą popijawkę. Taka wrzutka. Robimy grilla.
Hej.
Magdalenka kroi. Ja tutaj pilnuję. Zaraz ziomalki, którzy robili ze mną ogrodzenie, przyjdą. Elegancko. Powiem wam, że nie chcę wam pokazywać teraz, jak będzie efekt końcowy. To będzie kozak. Jak objadę, zobaczycie tył, jak przejadę samochodem dookoła działeczki. Co tu jeszcze? No, w podziękowaniu dla... Kupiłaś, Magda? W podziękowaniu dla szefa firmy.
Co? Tak.
Magdalenka kupiła Jack Danielsa. Także powiem wam, że szef tej firmy obok, właściciel tych wszystkich terenów, które są tutaj i działek jeszcze tam po drugiej stronie. Zajebisty gościu, zajebisty sąsiad. Ja dałem materiał, on wrzucił wszystko, cement, piach, betoniarki, pracowników, ciężki sprzęt. Normalnie pełen szacun za podział w ogóle tego wszystkiego od sąsiadów. No elegancko, powiem wam, co mam powiedzieć. PGR-y bardzo dobrze trafiłem, bo ludzie są eleganccy, także widzicie, jak to jest. Nie sztuka wejść w piękne marmury, a chujowych sąsiadów mieć. Także zastanówcie się, co jest ważniejsze. Jedziemy grilla. Cyken myken. Już Magda tam do kraja więcej, ja tu go pilnuję, przewracam. Kto tu wpadnie do mnie jeszcze? Co z widzów na grilla? Jakąś parapetówkę by się zrobiło albo jakiegoś grilla wspólnego. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, kto by się deklarował. No. By się zjadło, pogadało. Doświadczeniami byśmy się powymieniali w budowie, bo wiem, że dużo ludzi wpada, którzy się buduje albo coś tam potrafi zrobić. Może też ktoś by wpadł ze mną porobić. Ja tak mówię, pomoc za pomoc. Paru ludzi się znalazło, z którymi tak działam. Dzisiaj ja tu, oni jutro tu. <laughs> Dzisiaj ja tam, oni jutro. Ja, wiecie, o co chodzi tam. Dobra, to na tyle, taka wrzuteczka. No co, a jutro w ogóle teraz będę jechał jakoś do Andrzejka. Będziemy robić fundament siatką i klejem zatapiać. Później on do mnie będzie wpadał sobota, niedzielę na elewację. No i będziemy ruszać elewację. Muszę jeszcze zrobić fundament z przodu na ogrodzenie przednie. Chcemy się zamknąć przodem. Fachowca od balustrad, jak widzieliście, złotą rączkę już mam, perfekcjonalistę. Także to mi gra. Ogrzewanie hasa jak ta lala. Weszłem dzisiaj tutaj, powiem wam, że...
No mi też ciepło, ja tak siedzę, jestem zawinięta, ale mi też jest ciepło.
No, powiem wam, że idealnie. Wszystko ładnie działa przez całą...
Poczekaj Magda, przez całą noc ładnie hasało. Tutaj zobaczcie, osuszacz powietrza jest jeden włączony, drugi muszę zanieść na górę. Przez 30 minut wodę z otoczenia jest zbierana. Jak tu weszłem, było wilgoci 70%. W tej chwili jest 59 wilgotności. Krzysiu z Remont for You, pozdrawiam cię, mordeczko. Nagrał film, jak tam wygrzewać posadzki. Tutaj hydraulicy mówili, że nie trzeba, Krzysiu mówił, że trzeba, że zawsze wilgoć jakaś zostaje, także słucham Krzysia i wygrzewam sobie te posadzki. Poleciałem sobie, na początek mam ustawione 16 docelowe. Mam ustawione 16 stopni. Żądam 16 stopni, a jest 16,5, tak utrzymuję. 15 stopni jest na zewnątrz, 1 stopień jest tylko więcej niż na zewnątrz. Tam bodajże Krzysiu z Remont for You mówił, żeby 10 stopni było więcej niż jest w budynku. Chyba jakoś tak jak się załączało, także ja tutaj idę jeszcze niżej, bo mam bardzo dużo czasu, żeby je sobie spokojnie wygrzewać. Grzeję pustą budę w końcu, także nie mam z tym żadnego problemu. Niech ona sobie tak 7 dni pochodzi, później co 5 stopni będę sobie dawał tam następny tydzień, później już co 5 stopni co 3 dni. Później jest piramida, dochodzi się do 30, później się wchodzi w dół. Coś takiego, tak sobie ją porządnie wygrzeję, nie pali mi się nigdzie z tym. No i co, budowa rusza pełną parą, jak widzicie, wszystko jest. Może elewacja nieskończona, ale płot już najcięższy arsenał jest zrobiony. 2 tygodnie trzeba odczekać, zanim wejdą następne przęsła do góry. Powinno się odczekać cały miesiąc, tak naprawdę 28 dni. Kurczę, moja kiełbacha ty. Ja tu gadu gadu, a tu zaraz by murzynki wyszły z tego. Jest okej. Przyprawę zaraz. Ta mała pokrojona jest dla pieska. Te dwie. Trzeba je dobrze wysmażyć, żeby nie były za ciemne. O. Tak to jest wszystko. Widzicie, to mi wypadło, bo tak szybko szarpnąłem. Zaraz to wezmę. Dobra, ja kończę, bo się zagaduję tutaj, a muszę pilnować grilla, bo jeszcze przyjdą tu na murzynki z czekoladą. Tak to gołąbki wygląda. Mogę wam co najwyżej pokazać linię. Linię ogrodzenia. Kozaka. Igła. Tu jest co do milimetra Walone laserem. Nie ma żadnej lipy. Igła. Musi być igła. Wszystko bardzo drogie, trzeba dbać, jak się to zakłada. Drewna, jak widzicie, jest. Mój ziomeczek, mój przyjaciel zabiera je. Kryzys mamy w ogrzewaniu wszędzie, przyda się każdemu. Garażu nie ma. Działeczka posprzątana, prawie wyrównana. Później będę ją planować. Ale oczywiście moje planowanie całego terenu też będzie w nocy do lasera, bo to najlepiej widzę. Już tak robiłem niektóre rzeczy. Ześwirowałem na punkcie tego lasera. Wszystko ok?
Właśnie dlaczego napisane jest wyłącz?
Wiesz, dlaczego jest napisane wyłącz? Bo to jest gaz i cię kosztuje fortunę w tej chwili. Dlatego cały czas krzyczy wyłącz, wyłącz. Nie wiem dlaczego.
Ale tutaj wczoraj była temperatura... Nie, nie wiem, co tam było wczoraj.
Ty, bo pies chwyci. Zobacz go, jaki cwaniak. Tylko cię nie ma, nie widzisz. Dobra, daj kiełbaskę, wrzucamy na grilla.
A tamte jeszcze ten, tak? No to mówię Emil przyprawy, bo teraz kiełbasa zrobiona bez przypraw.
Daj, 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 bo nie wiadomo, ile ludków dojdzie.
Nie wiem, jak ty to robisz dzisiaj.
Daj, no to przyprawę to się zaraz dorzuci. Dobra, misiu, weź ten. Dorzucaj, ja już je przewracam. Trzeba pomału dzwonić po chłopaków. Mam nadzieję, że przyjdą głodni. Ja te przerzucę tu. Te odstawimy.
A tego na górę nie położyłeś?
Położę zaraz. Kochani, to na tyle. Będziemy jechać jakoś, kibelka będziemy się na dniach pozbywać, bo jesteśmy już przyłączeni, wodę mamy puszczoną, także będziemy się pozbywać. Już będziemy tutaj mieli wszystko, będziemy z kosztów zjeżdżać, bo kosztuje nas też troszkę pieniędzy. Budowa się skończyła. Na tym etapie, co my tu mamy, i ludzie już dawno tej toja nie używają, a my tu jeszcze go trzymamy. Dobra, to na tyle tej wrzuty. Yo! A tu od razu wam powiem, widz nam przywiózł przyprawę do grilla. Także od razu ją wykorzystujemy. Magdzie przywiózł, ole sypłem. Co tam będę żałował, nie?
No nie tak dużo, no właśnie.
A tam. Niech ich powykręca od tej przyprawy. Tak jak nas. Dobra. Taka wrzutka, kochani.
Ta, rób, rób już. Bułki świeże też kupiłam, także jeszcze cieplutkie były.
Bułki świeże kupiła, ale wystawi stare.
<laughs> Jeszcze cieplutkie były. Dobra, zaraz będziemy jeść.
Siemano, w tym nowym dniu cały czas działam. Właśnie skończyłem podłączać kibel, bo wszędzie się lało. Kibel jest już zasilony w tej chwili. Trzeba było go wyciągać. No dobra, mniejsza z tym. Kibelek działa. Także fajnie, już jest odebrane. I teraz wam chciałem opowiedzieć o fotowoltaice. Co z tą fotowoltaiką? Mam wymieniony licznik na nowy. W sumie to mogę wam pokazać. Wymienili mi licznik bez mojej wiedzy. Mimo to, że ja już miałem elektroniczny. Pamiętacie, na początku pierwszy raz miałem ten metalowy z tym pokrętłem, co się kręci. Później wymienili na taki nowoczesny dwukierunkowy. No i teraz wymienili jeszcze na jeszcze nowszy w sumie. Nie wiem, może on będzie zdalnie im łapał, albo nie wiem, o huk chodzi, jak to się mówi. Ja tutaj działam przy łopacie. No i co, obliczę wam, jakie zużycie było i czy tak naprawdę ten dom będzie miał tą swoją energię za darmo. Nie wygląda to tak kolorowo, jak ja myślałem, że będzie wyglądać. Także wam to wszystko zaraz pokażę, bo był tutaj mój ziomeczek elektryk, wszystko mi wytłumaczył. Teraz mam taki licznik. Tak to wygląda. No i wam pokażę zużycie tego domu. Sami ocenicie, czy to dobry deal był, czy jeden wielki wałek. Dobra. No to lecimy. Wezmę kartkę, może się chwilę przygotuję. Spiszę tylko dokładnie, ile miałem od 1 kwietnia zużycie i ile naprodukowałem prądu. Szybka piłka. O taką każdemu chodzi. No to na tyle. Zaraz. Dobra, słuchajcie, nie ma opierdzielenia, trzeba to wytłumaczyć. Nie ukrywam, że z tym już nagrywam drugi raz, bo sam nie rozumiałem to, co mówię. Znaczy, ja rozumiałem to, co mówię, ale do was może by nie dotarło, bo ja już wybieram najprostszy język, jaki tylko mogę użyć. Wiem, beka, nie miejcie tam beki teraz. Dobra, szybka piłka, słuchajcie, bo jestem zajęty, muszę tam jeszcze, ja bym to nazwał gnój, muszę przewalać łopatą. Tak jak w Krakowie dla Smoka Wawelskiego to robią, a ja tutaj ten piach oram, nie? A zawsze taki żart był, nie? Pracy, kto chcesz do pracy przyjść w Krakowie, 6 koła na miecha płacą, a co trzeba robić? Gnój Smokowi Wawelskiemu wywalać. <laughs> Dobre, dobre? Dobra, dajcie swoje komentarze w tym. Swoje kawały w komentarzu. Słuchajcie. Licznik był wymieniany, czyli na stan licznika od 1 kwietnia do 23 sierpnia. Ile to jest?
Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, tak? 4 miechy, nie? Wyprodukowałem 5890 kWh. Ja na to będę mówił kilowatogodziny, chyba to jest ta jednostka. A zużyłem 331 przez te 4 miechy. No, widzicie, budowa, nic się nie dzieje, nie? Nie ma jacuzzi podgrzewanego, nie ma nic tutaj, co tam. Trochę ten grzejnik 3000 W, co to jest 3000 W na dom, nie? No to jeszcze wiecie, tynki były w tym czasie robione. No i tak dalej, i tak dalej. No tam mówię takie maszyny, które chodzą jednak na siłę, nie? No wiecie, no w dzień się też światło pali, no to może nie jest tak źle, ale chociaż mi zaraz po przedstawieniu nie wygląda za super kolorowo, bo myślałem, że będę miał tutaj normalnie farmę energii za darmo. A tu tak kolorowo chyba nie wyjdzie. No dobra, no to jest to jedno przedstawienie. I po wymianie liczniku, czyli od baterii się naładowała. Czyli od 23 sierpnia do dzisiaj, do 12 października wyprodukowałem 1619 kWh i zużyłem bardzo podobnie 330 kWh. Tak to wygląda, jakbym miał podzielić, ale ja to teraz podsumuję, żeby było wam lepiej, żebyście nie musieli sami obliczać na kartkach. Czyli takie podsumowanie mam, tak to mi wychodzi, nie? Czyli od 1 kwietnia do 12 października 2022 wyprodukowałem 7,5 tysiąca kilowatogodzin, a zużyłem 661 kilowatogodzin. No i teraz tak naprawdę powinno mi zostać do zużycia na zimę tam 6000, tam załóżmy 900 z groszem, nie? Jakbym tam gdzieś policzył to, nie? Ale słuchajcie, to jest takie przedstawienie, które jeszcze nie jest adekwatne. To jeszcze nie jest to, jeszcze nie może powiedzieć, o, w miarę wygląda, bo energia mi zakosi. Zakosi albo weźmie sobie jak to haracz, że tak powiem, albo za usługę, mógłbym dobrze powiedzieć. Jak się zwał, kto chce w głowie sobie obrać jaką teorię, tak niech sobie obiera. Ja zakosił to mówię dla jaj, dla beki, bo ona sobie bierze za to, że jest moją baterią. Przechowuje mi moją energię, czyli ja to nazywam przechowuję, ale generalnie ona już tą energię gdzieś tam sprzedała. Ja zużyłem te 600, a wyprodukowałem 7000, czyli gdzieś to sąsiedzi już do Enei to zapłacili ten szmal za to. Teraz Enea musi mi oddać moją energię, czyli ja mogę ciągnąć w zimę, gdzie ja nie mam produkcji teraz ze swojej fotowoltaiki.
Ale za tą operację oni kradną, że tak powiem, mógłbym tak powiedzieć, biorą 1501, 20%. Oni biorą 20% dla siebie co roku z tej energii, co ja wyprodukuję. Nie oddają mi tego, po prostu oni tak jakby na tym zarabiają, nie? Rozumiecie? Dalej? Ciągnąć temat? Chcecie? <laughs> Czyli tak naprawdę moja produkcja, którą ja wyprodukowałem i mogę sobie używać przez cały rok, to jest 6008. 6008 mam do wzięcia. Nie jestem pewny, chyba od kwietnia do kwietnia, później się zeruje. Jak ja tego nie wykorzystam, to mi wszystko przepada i od nowo jest nabijane tam, nie wiem, czy to jest od stycznia do grudnia, czy to jest od kwietnia do kwietnia. Musiałbym się dowiedzieć, jeszcze tego nie przypilnowałem, no bo jednak jest tyle energii, że nie muszę się tym martwić, nie? Czyli 6800 tak jakby moje panele wyprodukowały, a zużyłem w tej chwili 661 i to jest takie bardzo realne, nie? To jest najrealniejsze podsumowanie, jakie widzicie. No i teraz możecie sobie generalnie sami odpowiedzieć, czy ta fotowoltaika się sprawdza od Kubusia z EuroPV, czy się nie sprawdza. Dla mnie elegancko, dla mnie jest to jakiś tam przód, tym bardziej, że energia teraz kosztuje fortunę. No bo drogo jest, nie? Musicie wyłączać światła za sobą, a ja jednak, zobaczcie, mogę sobie pozwolić z każdej strony dom obhulać na kolorowo i tak to wszystko wygląda, nie? Także nie jest źle, myślę. Szału nie ma, dupy nie urywa, żebym chciał tutaj, nie wiem, dmuchance i pokaz laserów robić cały rok, to raczej nie zrobię, ale myślę, że jest spoko. To na tyle tej wrzuty. Ja biorę się za moją prawdziwą robotę. Jadę sobie na moim Fiskarsie ciachen. Bo tu ładnie nakręcę, to może z 5 koła przeleję na konto. Człowiek by odsapnął. Tyle razy pokazuję tą łopatę, a tu jeszcze nic nie wpłynęło. <laughs> Zmienię na inny model. Dobra. To na tyle. Trzymajcie się. Widzicie najbardziej realne podsumowanie. Napiszcie w komentarzu, czy dobrze, że mam tą energię za darmo, tą wiecie, darmową, 100% za darmo energię, z której teraz korzystam. I te wielkie, słuchajcie, osuszacze od mojego przyjaciela, mojego ziomeczka Pawełka. Tutaj wrzucę wam link. Od razu, za każdym razem muszę go troszkę po dupce pogłaskać, bo jest porzo ziomuś, słuchajcie, nie, dobry chłopak, słuchajcie, to będę go pokazywał ile tylko będę mógł. W każdym odcinku powinienem to robić.
Dobra, to na tyle. Trzymajcie się, cześć.